Tutaj mnóstwo zapytań, jak radzę sobie z zatrzymaną wodą, obrzękami nóg i regeneracją po tak intensywnych treningach. Przyznam, że długo szukałam czegoś, co naprawdę pomoże. Znalazłam rozwiązanie i muszę się z Wami tym podzielić. Drenaż limfatyczny z masażerem to totalnie coś, co odmieniło moją codzienną rutynę. Ten model, który widzicie, jest bezprzewodowy, ma aż 6 trybów pracy i 4 poziomy intensywności. Mój ulubiony zdecydowanie ten, który rozluźnia najbardziej napięcie po treningu. Masaże wykonuję 3 razy w tygodniu po 20 minut i naprawdę widzę efekty nie tylko w samopoczuciu, ale również wizualne. Najlepsze, że mogę pracować, oglądać serial, robić naprawdę cokolwiek, a nogi w tym czasie się regenerują. Dla mnie to zdecydowanie najlepszy gadżet dla kobiety. Zaufajcie mi, bo naprawdę warto.